Cześć! Dzisiaj powiemy sobie parę słów o najpopularniejszym projekcie OWASP, a więc o Top ten. Top ten to dokument zawierający ranking i opis dziesięciu największych zagrożeń dla aplikacji webowych, a lista, którą sobie omówimy, została zaktualizowana w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku i jest to siódma już wersja w ramach tego projektu. Dokument ten jest rezultatem ankiety i zawiera takie punkty jak Broken Access Control, Cryptographic Failures, Injection, Insecure Design, Security Misconfiguration, Vulnerable and Outdated Components, Identification and Authentication Failures, Software and Data Integrity Failures, Security Logging and Monitoring Failures, Server-Side Request Forgery. Powiedzmy sobie pokrótce, czym charakteryzują się wszystkie te zagrożenia. Zacznijmy od początku, ale czym takim jest Broken Access Control? Samo w sobie kontrola dostępu polega na tym, że użytkownicy nie są w stanie wykonywać akcji wykraczających poza ich uprawnienia. Awarie w tym zakresie mogą prowadzić do ujawnienia nieodpowiednich informacji, modyfikowania lub całkowitego zniszczenia danych, do których w normalnej sytuacji użytkownik nie powinien mieć dostępu. Jeżeli atakujący uzyska uprawnienia do takiego konta, to może wejść w posiadanie poufnych informacji lub zmodyfikować kluczowe dla przedsiębiorstwa pliki. Jak temu zapobiec? Aplikacja powinna sprawdzać uprawnienia zarówno na poziomie interfejsu graficznego, jak i po stronie serwera. Nie tylko na początku, podczas logowania, ale na każdym z etapów. Dostęp do wszystkich danych, z wyjątkiem publicznych, powinien być domyślnie zabroniony. Drugie na naszej liście są Cryptographic Failures, czyli RODO i szeroko pojęta kontrola danych osobowych, haseł, numerów kart kredytowych oraz dokumentacji medycznej. Mimo dużego nacisku ze strony organów prawnych dalej słyszymy o wyciekach oraz o słabym szyfrowaniu informacji. W efekcie wszystkie delikatne informacje pozostają słabo zabezpieczone na naszych serwerach i atakujący nie ma większego problemu z ich odczytaniem. Możemy temu zapobiec, odpowiednio identyfikując informacje, które powinny zostać zaszyfrowane odpowiednimi algorytmami, a do komunikacji używać protokołów takich jak T L S czy H T T P S. Pamiętajmy o odpowiednim haszowaniu przechowywanych haseł. Następnie mamy injection. O co chodzi? Z injection mamy do czynienia, kiedy użytkownik wyśle jakieś informacje do naszego serwera, które zostaną przez niego zinterpretowane jako kod i wykonane. Takie coś może wydarzyć się, jeżeli nasza aplikacja w żaden sposób nie weryfikuje i nie filtruje danych umieszczonych przez użytkownika, na przykład w formularzach tekstowych. Umieszczenie tam złośliwego kodu może doprowadzić do wycieku informacji lub nawet przejęcia kontroli nad serwerem. Problemu możemy się pozbyć, korzystając ze sprawdzonych frameworków, które najczęściej załatwią za nas tę sprawę. Sprawdzajmy i weryfikujmy wszystkie informacje przesyłane w formularzach, nie tylko po stronie frontendu, ale też na poziomie serwera.
Przyszła pora na Insecure Design. To kategoria skupiająca się na niewłaściwym projektowaniu aplikacji. Jest różnica pomiędzy złą implementacją wpływającą na bezpieczeństwo aplikacji, a jej zaprojektowaniem. Odpowiednio zaprojektowany system dalej może mieć luki, które mogą być wykorzystane przez atakującego. Wadliwego projektu nie jesteśmy w stanie naprawić przy pomocy dobrej implementacji, ponieważ z definicji nie posiada on odpowiednich mechanizmów kontroli i bezpieczeństwa. Jedną z przyczyn może być oderwanie biznesu od developmentu. Nie mając świadomości, jakie jest ryzyko związane z realiami biznesowymi, deweloperzy mogą się zdecydować na rozwiązania, które nie zapewnią odpowiedniego bezpieczeństwa. Aby odpowiednio zaprojektować system, powinniśmy ciągle oceniać ryzyko i zagrożenia, na które zostanie nastawiona nasza aplikacja. Stosujmy sprawdzone wzorce, biblioteki i narzędzia, których poziom bezpieczeństwa został już udowodniony. Sama aplikacja powinna być ciągle testowana i usprawniana tak, aby była w stanie oprzeć się różnym atakom. Security Misconfiguration to nic innego jak złe skonfigurowanie aplikacji wywołane tak zwanym błędem ludzkim. Domyślne hasła, otwarte porty, z których nie korzystamy, niezaktualizowane usługi, biblioteki i pluginy, które mają jakieś podatności, stary system operacyjny czy włączony debug mode na produkcji. Wszystko to może doprowadzić do tego, że ktoś się do naszego systemu włamie i możemy go już nie odzyskać. Regularnie testujmy naszą aplikację. Pilnujmy, żeby wszyscy użytkownicy używali różnych, mocnych haseł i trzymali je w menadżerach haseł. Środowiska testowe powinny być równie dobrze zabezpieczone co produkcyjne. Ograniczajmy do minimum liczbę funkcjonalności bibliotek i frameworków, a samą konfigurację serwera sprawdzajmy i aktualizujmy często i regularnie. To zagrożenie prowadzi nas do kolejnego Vulnerable and Outdated Components. Mamy duży problem, jeżeli nie znamy wersji bibliotek, z których korzystamy. Podobnie jak poprzednio, narzędzia, z których korzystamy, są nieaktualne i podatne na zagrożenia i nie testujemy kompatybilności bibliotek i narzędzi. Może się okazać, że dwa systemy osobno są wolne od luk, natomiast dopiero kiedy się je połączy, to wystawiamy się na ryzyko, o czym na Mega Secure Hacking Party w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku mówi Guinevere Coldwind w swoim talku dwa plus dwa równa się bug, czyli paradoks połączonych systemów. Na pewno powinniśmy usunąć zależności, z których nie korzystamy, wszelkiego rodzaju pliki, dokumenty czy nawet niepotrzebne funkcjonalności. Każdy fragment nieużywanego kodu może być potencjalnym źródłem podatności. Wykorzystujmy tylko oficjalne biblioteki i narzędzia ze sprawdzonych źródeł. Dbajmy o to, żeby były zawsze aktualne i spatchowane.
Z Identification and Authentication Failures mamy do czynienia, kiedy wykorzystane przez nas narzędzia do identyfikowania i autentykacji pozwolą atakującemu na podszycie się pod innego użytkownika. Może do tego dojść, kiedy atakujący będzie dysponował na przykład wykradzioną listą użytkowników i haseł. Mogą one zostać zbrutforsowane. Źle skonfigurowany system będzie pozwalał na słabe hasła podatne na złamanie. System odzyskiwania haseł będzie prosty do ominięcia. Dane dotyczące sesji użytkownika pojawią się w pasku adresu albo zabraknie nam uwierzytelnienia wieloetapowego. Aby do tego nie dopuścić, musimy wymagać od użytkowników mocnych, często zmienianych haseł. Warto uwzględnić jakąś dodatkową formę uwierzytelnienia, może to być S M S, aplikacja mobilna czy YubiKey. Ograniczajmy liczbę nieudanych loginów i rejestrujmy je jako potencjalne próby złamania hasła. I najważniejsze, korzystajmy z gotowych i sprawdzonych rozwiązań. Software and Data Integrity Failures dotyczy sytuacji, w której korzystamy z zewnętrznych bibliotek, repozytoriów lub pluginów i ich mechanizm aktualizacji zostanie złamany. Atakujący mogą wykorzystać lukę do wprowadzenia swojego złośliwego oprogramowania do naszego systemu. Jeżeli chcemy się przed tym zabezpieczyć, to musimy zacząć korzystać z jakiejś formy cyfrowej weryfikacji takiej aktualizacji. Nie korzystajmy z automatycznych aktualizacji, które mogą w sposób niekontrolowany dokonać zmiany w naszym systemie. Musimy mieć pewność, że biblioteki, z których korzystamy, są instalowane z oficjalnych i sprawdzonych źródeł. Weryfikujmy zewnętrzne biblioteki przy pomocy takich narzędzi jak na przykład OWASP Dependency Check albo OWASP Cyclone D X. Upewnijmy się, że nasze narzędzia C I C D są odpowiednio zabezpieczone. Częstym problemem wielu firm jest Security Logging and Monitoring Failures. Chodzi o sytuację, w której nawet nie wiemy, że doszło do jakiegoś zdarzenia. Nie jesteśmy w stanie wykryć ataku, który miał miejsce lub, lub dalej ma miejsce. Implikuje to, że nie mamy jak zareagować. Nie mamy żadnych narzędzi pozwalających na analizę logów. Nie robimy tego ani ręcznie, ani automatycznie. Nie korzystamy z narzędzi ostrzegających nas przed podejrzanymi zachowaniami. Może logujemy zdarzenia, ale są one nieczytelne i niejasne, a automatyczne skany wykonywane przez narzędzia takie jak OWASP ZAP nie wyzwalają żadnych alarmów albo nawet nie zostawiają żadnych śladów na serwerze. Nie możemy dopuścić do takiej sytuacji. Każda nieudana próba logowania się lub pozyskania dostępu powinna być rejestrowana wraz z odpowiednim kontekstem. Ten kontekst pozwoli nam na zidentyfikowanie zagrożenia. Logi powinny być zapisywane w formie i miejscu pozwalającym odpowiednim narzędziom na automatyczną analizę. Same logi muszą być odpowiednio zakodowane, żeby nikt przy nich nie grzebał. I w końcu cały nasz system monitoringu powinien być nieustannie usprawniany, aby utrudnić atakującemu jego obejście.
Ostatnim punktem na naszej liście jest Server-Side Request Forgery. Dochodzi do niego w sytuacji, kiedy nasz serwer nie weryfikuje odpowiednio adresu U R L podanego przez użytkownika. Atakujący zmusza aplikację do wysłania spreparowanego żądania pod niezweryfikowany adres w celu na przykład pobrania jakiegoś złośliwego programu, nawet jeżeli jesteśmy chronieni firewallem lub V P N-em. I znowu, możemy temu zapobiec między innymi stosując politykę domyślnego blokowania dostępu. Pozwalajmy na dostęp tylko do serwisów, które wyraźnie określimy. Ograniczmy połączenia tylko do konkretnych portów. Weryfikujmy adresy U R L i nie korzystajmy z H T T P. OWASP Top dziesięć to dokument zawierający ranking i opis dziesięciu najważniejszych zagrożeń dla aplikacji webowych. OWASP wypuszcza zaktualizowaną listę co trzy cztery lata, a ta omówiona przez nas powstała w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Lista potencjalnych zagrożeń na tym jednak się nie kończy. Pamiętajcie, że ich znajomość to jedno, a wdrażanie odpowiednich praktyk, procesów i zabezpieczeń to drugie. Sama wiedza nic Wam nie da, jeżeli nie będziecie wprowadzać jej w życie. Jeżeli temat Was zainteresował, to odsyłam Was na stronę OWASP kropka org. Zapoznajcie się z ich materiałami edukacyjnymi i narzędziami. Tyle ode mnie. Dzięki i do następnego. Cześć!